O, ty!
Miłosiernie, no jebana
Misiu.
Chciałem się pochwalić.
Czym?
Nie to, że oglądam jakoś te baseniary czy coś, ale te z Polski się zapytałem, czy je w szachy nauczę grać. Ta Julka strasznie dużo mówi, Dice of Cringe.
Jaka Julka?
No bo tam jest Julka, Kasia i... Poczekaj, Ola. Aleksandra. A ta Julka mówi ciągle po amerykańsku, jest taki Dice of Cringe. Ale zapytałem, czy je w szachy nauczę grać i powiedziałem, że się zgodzę, jak dostanę iPhone'a. Bo oni robią konkurs na iPhone'a, ja chcę wygrać ten iPhone.
Bartku,
Nie no, oczywiście oglądam ciebie cały czas.
wybierz sobie, gdzie chcesz, jak myślisz, albo nie, zgaduj, gdzie dzisiaj śpisz?
One mieszkają obok nas.
Tak?
Znaczy śpię dzisiaj na kanapie. <laughs>
Dobra, widzowie. Wybierz którą patelnią. <laughs> Wybierz patelnię, Bartku.
Aleksandra jest okej. Julka bardzo dużo mówi, zmęczyłem się.
Dlaczego ty siedzisz tam na kanale? Tobie się nudzi.
Oglądam!
Zamiast siedzieć z widzami i ze mną, to ty siedzisz i oglądasz baseniary.
Nie no, jedną ręką coś robię. Boże, kocie.
Boże, co ona zrobiła?
Jedną ręką coś robię, a drugą sobie oglądam. Znaczy, Boże, jak to zabrzmiało. No jedną ręką na przykład dzwonię do kogoś, coś piszę na drugim ekranie.
A to dlaczego nie masz mnie odpalonej?
Mam.
Dobrze, to żebym ja czasem nie otwierała sobie jakieś karty. Jeszcze jedno słowo usłyszę.
Dobrze, przepraszam. Nie wolno krytykować innych ludzi za to, że mają talent w czymś innym.
Będziesz spał w czymś innym.
No w czymś innym mają talent, no. Ty na przykład umiesz grać w szachy, one na przykład bawić potrafią ludzi w inny sposób.
Ja ci tam posiedzę. A czego ty tam siedzisz?
No z ciekawości wszedłem na...
Dziewczynę. Ale nie ma żadnej ciekawości.
Ale ja mam dziewczynę oczywiście, co jest złego w tym, że oglądam chwilę coś?
Chwilę? Ile tam siedziałeś? To zaraz zobaczymy twój ten watch time.
No z 15 minut max. No to może 20 łącznie, no.
No dobra.
No bo teraz siedzę tu, a tam leci.
Damiano dobrze mówi? A co?
No, no żebym uczył. iPhone'a bym miał. Konkurs organizują. A jutro widzowie ten... Na OnlyFansie 85% zniżki z okazji Dni Kobiet. Tylko mówię. Idę oglądać ciebie.
Idź, pocałuj swoje baseniary. Nie zostaw. Odejdź i się nie zbliżaj.
Dobra, to idę zjeść to jedzenie, które ty zamówiłem ci.
Odejdź.
No przestań, no.
Odejdź.
Ja jestem tyranem, to ona jest tyranem, widzowie. Ja nic złego nie zrobiłem.